Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Damian Chen i kanał Czas na Chiny i nowa seria wjeżdża na odcinek, która będzie się pojawiać raz na jakiś czas. Nie będzie to motyw przewodni tego kanału. Seria, którą myślę, że nazwę Chiński Auto Komis. Zanim przejdziemy do bohatera dzisiejszego odcinka, najpierw małe wprowadzenie. Proszę Państwa, okazjonalnie promuję chińską motoryzację już od czterech lat. Jeździłem takimi samochodami jak B Y D jeszcze zanim ktokolwiek w Polsce słyszał o tej marce. I tak się, proszę Państwa, składa, że nie jestem tylko vlogerem, ale jak każdy człowiek muszę również zarobić na życie. Moja firma, organizacja, którą stworzyłem, zajmuje się importem produktów z Chin. Jakich produktów? Takich, na jakie w danym momencie jest zapotrzebowanie. A dzisiaj w Polsce, proszę Państwa, mamy szaleństwo na chińską motoryzację. Ludzie się wreszcie przekonali do chińskich samochodów, ludzie znają chińskie samochody. Reklamy w chińskich samochodach pojawiają się w telewizji, w radiu, w internecie, więc już nie musimy przekonywać nikogo, że chińskie samochody są dobre. I tak, realizujemy dalej zlecenia na nowe auta. Mało tego, zrealizowaliśmy tego typu zlecenia jeszcze w czasach, kiedy moja taka tutaj drobna konkurencja krzyczała na swoich kanałach YouTube'owych, że jest to niemożliwe do zrealizowania, że Chińczyków się nie ściąga. Tak, takie mądrości eksperci e, szerzyli w eterze. Zdradzę Państwu jeden sekret. Otóż ja założyłem kanał o chińskiej motoryzacji już te ponad cztery lata temu, dlatego że jest to moje hobby, jest to moja pasja, ale nigdy nie mieliśmy parcia na to, aby zająć się importowaniem samochodów jakby na full time. Dlatego że bez względu na to, czy klient przychodzi do nas z zamówieniem na taką maszynę, czy na maszynę produkcyjną, którą wykorzysta gdzieś w fabryce, mamy taką samą marżę. Ale różnica jest taka, że maszyna e, zrobiona pod zamówienie do fabryki w Europie, ona stoi w kącie, stoi gdzieś w jednym miejscu na hali, a nie jeździ po drogach. I nie mam na myśli tutaj aspektu bezpieczeństwa, tylko to, że no jeżeli ta maszyna się przemieszcza bezustannie i trafia na różnych użytkowników, to różne rzeczy mogą się z tą maszyną wydarzyć. Mało tego, eksport samochodu, szczególnie nowego, wbrew pozorom jest bardzo problematyczny, dlatego że nie można legalnie wywieźć z Chin i wjechać przez odprawę celną do Europy samochodem nowym.
Samochód nowy kupiony w salonie musi spełnić warunki samochodu używanego i opuścić Chiny jako auto używane. Dlatego po prostu jest znacznie mniej pracy z bardzo nawet skomplikowaną technicznie maszyną, którą u nas zamawia klient do produkcji różnych rzeczy w Europie w porównaniu z zakupem samochodu. Natomiast import samochodów używanych teoretycznie nie powinien być zakazany. Tak jak wiecie, Polacy ściągają samochody z całego świata, z całej Europy, ze Stanów Zjednoczonych, z Dubaju, z Japonii, z Kanady. Są importowane auta używane. Czyli producent nie musi udzielić zgody importerowi na zaimportowanie tego samochodu. Ale Chińczycy starają się jak mogą, aby nawet ten import indywidualny utrudnić. I tutaj, proszę Państwa, dobrym przykładem jest koncern Chery, który wprowadził na polski rynek już markę Omoda. E, chyba są też sprzedawane samochody pod nazwą Chery i pod nazwą Jaecoo. Tymi nazwami oni żonglują niesamowicie. Wszystkie auta spod Jaecoo i spod Omody na rynku chińskim są dostępne pod nazwą Chery. I słuchajcie, oni doprowadzili do tego, że tutaj w Chinach, jeżeli wyjdziecie do salonu obejrzeć samochód właśnie z marki Chery, jego bliźniak, bliźniak Omody z Polski i zdradzicie sprzedawcy, że chcecie kupić ten samochód i wyeksportować go do Polski, zabrać do Polski, to sprzedawca odmówi Wam sprzedaży. Mało tego, <laughs> słuchajcie, wprowadzili oni e, markę iCar, czyli taka nowa marka z koncernu Chery, na którą jest dość duży hype, e, jest ona bardzo popularna tutaj w Chinach i już pół roku temu mieliśmy również zapytania od Polaków o samochody, to jest był chyba iCar V dwadzieścia trzy, bardzo fajnie wyglądający, taki mały, nazwijmy to Jeep elektryczny i zrobiliśmy wyceny, ale okazało się, nie wiem jak jest teraz, możliwe, że już obeszli tą blokadę, okazało się, że Chery w iCarze wprowadził blokadę regionalną. Czyli jeżeli wyjedziecie tym samochodem za granicę Chin, to nie odpali. No i pewnie zapytacie się, po co te praktyki? No dlatego, że te auta jako nowe w Chinach są bardzo tanie, są znacznie tańsze od cen europejskich, a auta używane, do których za chwilę przejdę, to już jest w ogóle kosmos. Ale dlatego też wiele osób decyduje się na import indywidualny. Ściągnąć ten samochód z Chin, a nie kupować w salonie w Polsce, dlatego że po prostu w Chinach jest on znacznie taniej, więc dużo, dużo hajsu zostaje w kieszeni na, no, na wypadek wypadku. Jeżeli wydarzy się stłuczka, no to to auto ma gwarancję, ale ono ma gwarancję w tym momencie na terenie Chin. My pracujemy nad tym również, aby móc Wam y, zaoferować w cenie samochodu również gwarancję na terenie Polski na auta używane z Chin, bo jest tego typu możliwość, ale jeszcze nie znalazłem odpowiedniego partnera. Ale jeśli auto tak jak w tym momencie nie ma gwarancji na terenie Polski, no to to jest po prostu ryzyko. Ściągacie samochód z Chin znacznie taniej i macie w razie czego jeszcze zapas gotówki na ewentualną naprawę, która być może, do której być może nigdy nie dojdzie. A co z częściami, zapytacie się? Słuchajcie, części eksploatacyjne do tych samochodów są dostępne teraz już w oficjalnej sprzedaży w Polsce. No i to już nieważne, czy kupicie auto w salonie w Polsce, czy od nas z Chin, jakby cena za te części jest niemalże taka sama. Mówię niemal, bo wiem, wiem, że w Chinach również części są znacznie tańsze, dlatego też zastanawiamy się nad tym, czy tego typu ofertę tutaj Państwu nie przedstawić. Jak prawdopodobnie Państwo wiedzą, posiadam jeszcze drugi kanał, który nazywa się Czas na Chiny i na tym kanale troszeczkę prywaty pojawia się z mojego życia, ale myślę, że teraz będziemy coraz bardziej jednak pilnować się stricte tematów dotyczących Chin, a nie mojego życia prywatnego. Ale z tego kanału, jeżeli oglądaliście go, to wiecie, że przez ostatnie pięć miesięcy siedziałem na Filipinach i w tym okresie pracowaliśmy nad naszą redakcją motoryzacyjną. Miał to być piękny portal informacyjny, który zresztą zapowiadałem również na tym kanale. Niestety podwykonawca nie podołał. Szarpię się teraz z nim, żeby zwrócili pieniądze. Była to jedyna firma, która powiedziała, że tak, zrealizują ten pomysł tak, jak ja go sobie tutaj nakreowałem. Nie udało się, chwilowo odkładamy to na później, a w międzyczasie narodził się nowy pomysł. Także możliwe jest, że z czasem chińskie autocentrum to będzie komis samochodowy z różnymi informacjami z chińskiego rynku motoryzacyjnego. Ten pomysł narodził się w mojej głowie, nie jest moim autorskim pomysłem. Wynika to po prostu z pytań, które otrzymuję na moją skrzynkę mailową. Otóż, proszę Państwa, coraz więcej osób jest po prostu zainteresowanych, ile kosztują samochody, o których teraz głośno w Polsce, ile kosztują one używane w Chinach. Warto tutaj zwrócić uwagę, że prawdopodobnie dla części z Państwa chińskie samochody to jest coś, co poznaliście wczoraj. I prawdopodobnie ktoś, kto troszeczkę się interesuje motoryzacją i tym, co jest sprzedawane w Polsce, jest w stanie wymienić dziesięć do piętnastu chińskich marek. Tutaj w Chinach mamy ich obecnie ponad dwieście.
I co chcę powiedzieć? To, co się obecnie dzieje na rynku motoryzacyjnym w Polsce, to jest dopiero początek. Skąd ja to wiem? No dlatego, że przez ostatnie parę miesięcy siedzieliśmy nad tym portalem informacyjnym, na którym cała ta baza danych miała się znajdować. Mam ją na komputerze. dwieście marek chińskich i ponad cztery tysiące modeli chińskich samochodów. Ale nie o tym jest ten film, być może porozmawiamy o tym w osobnym odcinku. Słuchajcie, co teraz jest w tym momencie najważniejsze? Chińskie samochody dekadę temu, czyli dziesięć lat temu, produkowały interesujące, ciekawe auta. Ale pięć lat temu wjechały na chińskie drogi auta genialne. Pokażę Wam, zdradzę Wam tutaj, uchylę fragment tego, co pojawi się, myślę, że już parę dni po tym odcinku. <laughs> Tak, proszę Państwa, pięć lat temu, dwa tysiące dwudziesty rok, swoją premierę miał samochód, który myślę, że nikomu już w Polsce nie trzeba przedstawiać. Marka B Y D, czyli przez jeszcze nadal niektórych znawców motoryzacyjnych czytana B Y D, Han. Auto pierwsze, które cztery lata temu nagrałem na moim kanale. Zobaczcie w ogóle, jakie komentarze wtedy pojawiały się przez Polaków pisane. Jak komentowali B Y D Hana. Auto wręcz legendarne już, wtedy często nazywane pięciusetkonnym Passatem. Chwilę później wyszedł wielki S U V, można powiedzieć powiększony B Y D Han, czyli B Y D Tang. I słuchajcie, przez ostatnie lata masę, masę naprawdę fajnych producentów, takich jak na przykład ten tutaj, wypuścili swoje samochody, które dzisiaj są już na rynku wtórnym. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Większość samochodów, które pojawiły się teraz na rynku w Polsce, takie jak właśnie B Y D Seal, chyba zmienili nazwę na Seal. Sprawdźcie na moim kanale, był B Y D Song, ten sam samochód. Większość tych samochodów, jeżeli nie wszystkie, które są teraz jako nowe sprzedawane w Polsce, te samochody tak naprawdę weszły na rynek już, myślę, że dwa, może nawet trzy lata temu. Skąd to wiemy? No dlatego, że otrzymujemy od Was zapytania o te auta. Podsyłacie nam linki. Pamiętam, sprawdzałem właśnie Beijing, czy ten BAIC w Polsce, B J sześćdziesiąt, bo było o nie zapytania. I dealer w Polsce na polskiej stronie pokazywał model zeszłoroczny, który niedługo już do Polski wejdzie. I wynika to prawdopodobnie z tego, że właśnie gdy te auta, te pierwsze serie, które wjeżdżały do Polski, aby uzyskać jak najniższą cenę, było to tak naprawdę wietrzenie magazynów. I tego typu sytuacji mieliśmy multum, że po prostu nie mogliśmy znaleźć auta, które jest zapytanie, już nie, już nie wspominając o nazwie, dlatego że jeżeli nie mieliśmy z jakimś autem do czynienia, to zazwyczaj jest tak, że otrzymujemy od Was zapytanie i się okazuje, że no pod taką nazwą nie ma, nie widnieje żadne auto w Chinach. Często na samym początku jest to troszeczkę zawiły zabieg, bo musimy zlokalizować samochód, który nie wiemy do końca jak wygląda i nie wiemy jak się nazywa. Dlatego, że wybierają ci dystrybutorzy Chińczycy, często zmieniają specjalnie nazwy samochodów, wprowadzając je na rynki zagraniczne.
E, tutaj też taki ciekawy przykład. Ostatnio mieliśmy zapytanie, no już nie ostatnio, już dawno temu w sumie, o Maxusa, o y, pick-upa z marki Maxus i okazało się, że y, dany model, o które było zapytanie, w Tajlandii występuje pod nazwą, to akurat było pytanie z Tajlandii, pod y, nie nazwą, tylko pod marką M G, dlatego że akurat M G jest popularniejsze w Tajlandii, bardziej rozpoznawalne. No dobrze, proszę Państwa, ale dlaczego warto zainteresować się chińskimi autami używanymi i czemu nie musimy się, nie powinniśmy się ich przesadnie obawiać? No, już nie wspominajmy o cenie, która jest po prostu śmieszna, dlatego że to auto już jako nowe jest znacznie tańsze niż w Europie. Słuchajcie, Chińczycy o samochody dbają. Co mam na myśli? Mnie to trochę przypomina sytuację z lat, tam początek lat dwutysięcznych, kiedy pojawiły się pierwsze komórki i każdy nosił Nokię i inny telefon w takim płaszczu, takim pokrowcu, który chronił ten telefon pancerny, aby on przypadkiem żadnej ryski nie odebrał, tak? Bo będzie jakaś ryska i za parę lat będziemy, gdy będziemy sprzedawać ten telefon, no to cena będzie o parę złotych niższa. I to samo dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym piątym jeszcze Chińczycy robią z samochodami. Ja pokażę Wam na przebitkach, bo to się nawet tutaj można zaobserwować. Opakowują to auto. Tutaj akurat nie widzę teraz, być może pościągali, ale często są specjalne zabezpieczenia przed obiciem samochodu na zewnątrz, otwierając to auto, no żeby po prostu nie uderzyć w słupek. Wewnątrz nakładają specjalne pokrowce na piękne skórzane fotele i to wygląda okropnie, ale to jest pozytywne w tym momencie dla nas. Także pokrowce są na fotele, pokrowce są, yy, wycieraczki są wymieniane, pokażę Wam za chwilę, jak te wyglądają te wycieraczki. Montują wycieraczki większe, zabezpieczające rogi tej podłogi, nawet bardzo często ląduje jakiś materiał zabezpieczający na desce rozdzielczej. Tylko po to, aby otrzymać te parę tysięcy chińskich juanów więcej, sprzedając za kilka lat to auto. I to był, proszę Państwa, punkt pierwszy. Teraz punkt drugi, dlaczego warto zaufać chińskiemu autu z rynku wtórnego. Otóż przebieg. Przebiegi w Chinach są znacznie mniejsze niż no, w podobnym aucie z podobnym rocznikiem w Polsce. Jak to jest możliwe? Nie, one nie są kręcone, mamy na wszystko papiery, są dokumentacje, to te auta, które teraz będę Wam pokazywał, wszystkie są na gwarancji, wszystkie są serwisowane w A S O. Z czego wynika ten przebieg? Ano z tego, że Chińczycy najczęściej mają wszystko pod nosem. Gdy kupują mieszkanie czy wynajmują mieszkanie, to starają się, aby to mieszkanie było blisko pracy, blisko szkoły, do której będą wysyłać dziecko. Po mieście nie jeździ się na co dzień samochodem.
Szczególnie po takich miastach jak Szanghaj czy Shenzhen, wiele osób decyduje się wskoczyć w metro, bo szybciej i sprawniej dojadą do pracy. Gdy wyjeżdżamy za to gdzieś dalej, do innego miasta, na spotkanie biznesowe, czy nawet na wakacje, to rzadko, rzadko ludzie, no może poza chińskim Nowym Rokiem, yy, uderzają w tą, w, w tą trasę samochodem. Dlaczego? No dlatego, że wszystkie miasta teraz są połączone szybką koleją. Wsiadamy do wygodnego pociągu, który jedzie trzysta kilometrów na godzinę, więc znacznie szybciej dojeżdżamy do celu i na miejscu mamy taniego Ubera. Punkt trzeci, który tutaj warto nadmienić. Asfalt w Chinach jest nowy. Te autostrady powstały w ciągu ostatniej dekady dwóch. Większość dróg w Chinach, poza jakimiś miejscami fabrycznymi, gdzie jeżdżą ciężkie ciężarówki z kontenerami i niszczą te drogi, większość dróg jest po prostu w bardzo dobrym stanie, a i zatem tak jak kupujemy auto z Niemiec czy z innych bogatych krajów zachodnich, te auta po prostu są w znacznie lepszym stanie, bo one są mniej zmęczone przez drogę. No i zaczynamy. Zaczynamy od Lynk zero jeden, czyli model oznaczony numerem zero jeden. zero pięć pojawiło się na moim kanale bodajże trzy lata temu i myślę, że w tym odcinku prawdopodobnie przedstawiłem tą markę szerzej. Patrzcie, piątka pojawiła się trzy lata temu, czyli piątka również jest i teraz na rynku wtórnym. Także Linkę nie będę nikomu przedstawiał, wydaje mi się, że jest to dość dobrze znana już marka w Europie, na pewno jeździ tego dużo w Niemczech. Ja jeżdżąc samochodem w zeszłym roku po Polsce też widziałem Linkę na drogach. Jest to model z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wersja Pro, czyli bogato doposażona. Co myślę, że należy dodać, słuchajcie, Lynk, w ogóle to będę używał nazwę Lynk, chińską nazwę tego producenta, troszeczkę bardziej mi ona jakoś wchodzi w język e, niż anglojęzyczna Lynk and Co. Nie wiem, jak w Polsce e, wymawiana jest nazwa w ogóle przez zagranicznych e, prezenterów e, nazwa tego modelu.
Słuchajcie, to nie są tanie chińskie samochody. To nie jest tania chińszczyzna, taka jaka jest teraz sprowadzana do Europy, w tym i również na polski rynek przez B A I C, przez M G, przez Chery. Oczywiście to nie jest tak, że ja tak krytykuję te samochody. One są tanie, ale to są dobre auta, które będą Wam służyć, które nie rozlecą się, które są bezpieczne, które są dobrze wyposażone jak na europejskie uwarunkowania. Ale to nie jest to. To jest producent, który od samego początku, może nie wydają aut premium, ale ono, oni się bardzo uśmiechają w kierunku premium. Zobaczcie, jaki ładny pilocik. Zajrzyjmy pod maskę. Mówiłem, że przebiegi mają niskie, ale wydaje mi się, że to, to auto ma dość wysokie. Jak na rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci. czterdzieści tysięcy kilometrów jest nabite. Nie widzę tutaj, bo tu jest Link and Co, ale gdzieś pod spodem pewnie się znajduje notka, że ten silnik jest od Volvo. Sprawdźmy jeszcze specyfikację. Benzyniak dwulitrowy, dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów i ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów. Teraz mi się przypomina, zresztą jak Linkę jeździłem, to... Ej? Podsunął się fotelik. Tak, ale akurat może za bardzo odjechane było. Spróbujmy jeszcze raz. Czy się podsuwa automatycznie? Aha, no to jest podsuwany. Eee, ale teraz mi się przypomniało, że rzeczywiście pamiętam nawet w Linkę piątce czułem, że to auto jest takie niewielkie. I to jest tak naprawdę kompaktowy S U V na miasto. Można nim w trasę pojechać, myślę, że też będzie wygodnie. No ale ja akurat jestem specyficzny człowiek, po prostu lubię duże auta. Mamy internet tam na pokładzie, jest Wi-Fi, nie wiem jak to w Europie byśmy musieli rozwiązać. Na pewno znajdzie się jakieś rozwiązanie. Spróbujmy jeszcze otworzyć, nie wiem czy to jest tylko szyba, czy się cały otwiera ten dach. A nie, chyba, chyba nie jest to szyberdach, który się... A je, otwiera się, przepraszam. No tak, połowa. Połowę można szybę dachu otworzyć. No i co, mamy tutaj bezprzewodowe ładowanie, dwustrefową klimatyzację, bardzo responsywny tablet, ale to ja już to chyba powtarzam przy każdym chińskim samochodzie. Dlaczego to powtarzam? Bo jeździłem wcześniej nie chińskimi samochodami, nawet klasy premium i nawet w Tesli. W tych pierwszych modelach fatalnie działało tutaj wszystkie, wszystkie te ustawienia auta, które no, w przypadku Tesli w większości właśnie tylko i wyłącznie można było obsługiwać z, z poziomu e, tabletu. Tutaj przede mną bardzo wyraźnie też ekran dla kierowcy, dużo różnych ustawień z pilota, bardzo ładnie obszyta kierownica.
E, nie wiem, czy te fotele wyglądają, że jakby miały wentylowane były te fotele po, po stronie kierowcy, ale to już Wam doprecyzuję, jeśli ktoś się pojawi chętny, zainteresowany zakupem tego auta. Festiwal lamp L E D, tego chyba nie widać w tym momencie, jest może za jasno. A szyberdach, przez, który ciągnie się przez całe auto od początku do końca, ale jest otwierany tylko w połowie. No i zajrzyjmy może jeszcze do tyłu. Ale zanim usiądziemy z tyłu, może ustawię fotel jeszcze tak do jazdy na te moje metr osiemdziesiąt. Musiałem jeszcze przestawić kamerę. No dobra, słuchajcie, no nie jest jakoś oszałamiająco jak na chińskie warunki, ale myślę, że jest dużo przestrzeni tutaj jeszcze do siedzenia. Nad głową również, nawet przy jakichś wybojach nie uderzymy się. E, mamy tutaj ładnie wykończony e, no, cup holder. Człowiek zapomnia, zapomina języka polskiego po latach na emigracji. Widzę, że są isofiksy, miękkie, wygodne siedzenia, dwa U S B. Chyba nie ma tutaj, nie, nie widzę, żeby była regulacja klimatyzacji, czyli nie jest trzystrefowa, jest tylko z przodu dwustrefówka. No i wszystko chyba. Widzę Infinity, głośniki. Pamiętam z testowania piątki, że bardzo ładnie te głośniki grały. Zdaje się dziesięć głośników jest w specyfikacji. Bardzo ładnie wykończone fotele. Lecimy rzucić okiem na bagażnik. Link and Co zero jeden. Tu jest linkę po chińsku, tej naklejki nie ma w standardzie. Myślę, że trzeba będzie ją jakoś ściągnąć później. I otwieramy go automatycznie. No, bagażnik jest taki, powiedziałbym, pojemny, jak na kompaktowego suwa. Z dwie jakieś normalne walizki tutaj wejdą. I widzę, że jest subwoofer z boku. No i co, tyle w temacie. Nie jestem pewien dokładnie, w jakim formacie należy nagrywać te odcinki, czy może bardziej dynamiczne, jeszcze krótsze, czy może bardziej rozbudowane, wchodząc w każdy detal dotyczący specyfikacji samochodu, ale wydaje mi się, że to warto zostawić już klientom, którzy rzeczywiście będą autem zainteresowani. pięćdziesiąt siedem tysięcy to jest cena wyjściowa. Myślę, że za jakieś Może nawet czterdzieści siedem tysięcy złotych dałoby radę ustrzelić to auto. Ładne, atrakcyjne, wydaje mi się, że pasujące do delikatnej kobiety, ale i również mając na uwadze moc silnika, jest to coś, co każdy mężczyzna też, czego nie powinien się wstydzić, jest czym się pobawić. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu na skrzynkę mailową, czy też przez WhatsApp. Czasami odbieram telefon, ale z tym WhatsAppem i z telefonem to wygląda tak, że różni nas zazwyczaj sześć godzin, jesteśmy sześć godzin do przodu obecnie w Chinach i czasami gdzieś biegam na zewnątrz po fabrykach, nie słyszę tego telefonu. Najlepiej zatem skontaktować się drogą mailową. Jesteśmy w stanie znaleźć dla Was każdy samochód, przede wszystkim auta chińskie, ale wiele marek zagranicznych również jest produkowanych tutaj w Chinach. Mało tego, te marki również wydają modele tylko i wyłącznie na rynek chiński, także wydaje mi się, że tutaj też jest jakieś pole, które myślę, że warto poruszyć wkrótce na kanale. Jeżeli odcinek ten spodobał się Wam, łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień!